Cześć, tu Mamikr. Dzisiaj zapraszam Was na grę Pairish. Pokażę Wam, o co chodzi w grze Pairish. Tutaj mamy stronę z tą wersją bardziej złożoną. Na początku będziemy mieli zadanie tutaj z domu, co trzeba zrobić. Mamy siedem rund. Każdy z graczy musi mieć siedem pieniążków. Tu na dole mamy, za co będziemy dostawać pieniążki, tak? Świnka plus osiołek. Jeśli będziemy mieli gdzieś w polu gry bądź na rączce, na końcu dostaniemy monetkę. Do tego każdy sobie ma zadanie, tak? One są dwustronne, czyli chcemy mieć bądź nie chcemy zwierzątko lub mm, owoc albo warzywo. siedem kart na ręce, tak? Na rękach mamy symbol, na ilu graczy gramy, bo gra jest do ośmiu, z tego co pamiętam. Startuje od dwóch i będzie chodzić, chodziło, żebyśmy ułożyli tytułowy Pairish, czyli wszystkie te same symbole w tym samym rzędzie z tą samą wartością, tak? Mamy dach, okno i pięterka. A gra polega na tym, że mamy cztery akcje. Wszystko będziemy robić symultanicznie, tak? Czyli w pierwszej akcji będziemy sobie pobierać kartę z góry i decydować sobie, co zagramy. Powiedzmy, że sobie zagramy tę kartę, tak? Czyli kładziemy, wszyscy kładą sobie kartę. Następnie odwracamy sobie kartę, tak? Wszyscy sobie odwracają kartę. Każdy sobie układa u siebie i przekazujemy ze swoich jedną kartę, tak? Do tego byśmy dostali jedną kartę. I jedziemy sobie dalej, tak? W następnej rundzie patrzymy, co tutaj mamy, co możemy sobie tutaj ułożyć. Chodzi nam oczywiście, żebyśmy sobie ułożyli tego Pairisha. Eee, byśmy tutaj coś mamy to. To byśmy sobie znowu tak. Pierwsze pobraliśmy, drugie zakrywamy, to odkrywamy, tak? I tutaj widzimy, że zbieramy już na te okienka sobie, tak? Znowu kartę przekładamy i tak dalej, i tak dalej. Tak, na końcu siedmiu rund musimy mieć ułożonego każdy z nas tego Pairisha. Do tego będziemy dostawać za te tutaj symboliki. Ja mam owieczki, czyli bym dostał monetkę za owieczkę, tak? Jeśli bym miał na ręce jakiś zestawik, tak?
dynię, to, to też byśmy dostali punkciki. Oczywiście jeśli nam się udało, no to sobie to zaliczymy i sobie możemy jechać, resetować grę, jechać sobie dalej, tak? Mamy karty, mamy takie jak e, mało użyteczne, ale monety mamy, czyli same zwierzątka i warzywka. Standardową kartę z, z pięterkami, tak? Tu jest od jeden do czterech w tych pięterkach każdych. Musimy wiedzieć, żebyśmy nam nie zrobili czegoś takiego, to jest trójeczka, tu mamy czwórkę, tak? Kartę wymianki możemy sobie wymienić z naszym sąsiadem i jokera, czyli dokładamy, po prostu ona działa do wszystkiego jako joker. I to by było wszystko, tak? Na drugiej stronie, tak jak wspominałem, mamy ten wariant łatwiejszy, tak? Czyli gramy tam sześć rund i sobie przechodzimy i po prostu tutaj mamy na środku te karty już bez, bez monetek, bez zadań, tak? W grze możemy się komunikować typu fajna karta, zła karta, nie możemy tak dosłownie się komunikować, bo to jest gra taka kooperacyjna. I tak by wyglądała cała gra.
Jesteście po zasadach, widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. Gra jest kooperacyjna, e, troszkę instrukcja tutaj ubolewa, e, szczerze powiem, nie jest zbyt dokładna, jest po prostu napisana, jak ja to mówię. Gra na piętnaście minut, dosyć szybka, dwa warianty. Ten pierwszy jest dosyć prosty, taki na prowadzenie, ten drugi, e, że coś tam jeszcze musimy zrobić, jest ciut cięższy. Do tego fakt, że musimy zebrać wszystko idealnie w tym samym rzędzie, w tym samym kolorze, z tej samej wartości jest dosyć ciężkie. My graliśmy z wariantem, że można zrobić seta też, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, tak? Ewentualnie, bo to nie zawsze wychodzi. Gra dosyć prosta, u nas ona się szczerze mówiąc nie sprawdziła na pięć osób, na dwie osoby już totalnie w ogóle leżała, ale jeśli macie okazję, chcecie sprawdzić taką gierkę dosyć prostą do ośmiu osób, no to ta gra może będzie dla Was. Na tą chwilę wszystko, dzięki i do następnego.